Cześć Wam! Pewnie zastanawialiście się, co słychać na kanale Wygraj z Bukim. Tak więc mam dla Was dobre wiadomości. Już w najbliższym czasie, lipiec i sierpień, będzie pod tytułem mnóstwo nowych informacji na temat buchmacherów, nowych ciekawostek, które wprowadzą Was znowu w stan silnych emocji. Jak zobaczycie, jakie rzeczy robiliśmy przez ostatnie miesiące, sami będziecie w szoku i będziecie żałować, że dopiero teraz włączyliście mój kanał. Natomiast e, czemu mnie nie było? Nie było mnie przez czas oczywiście szkolenia. Wtedy poświęcam się całkowicie swojej pracy, a moja praca polega na tym, że ktoś musi to znaleźć, te błędy u buchmacherów, ktoś musi to przeliczyć i ktoś musi to odpowiednio przedstawić, nauczyć, a mam odpowiedzialność za prawie sto osób na e, piątej edycji, gdzie prowadzę wykłady i, i cały czas na bieżąco muszę tutaj działać, więc, więc stąd rzadsza moja tutaj wizyta jest na, na kanale. Natomiast ponieważ obecnie trwa czwarty miesiąc szkolenia, czyli ostatni miesiąc piątej edycji szkolenia, to jest już taki luźny miesiąc i niedługo mamy integrację. Zresztą materiał z tej integracji sami zobaczycie. Integracja tradycyjnie składająca się z trzech faz. Pierwsza faza integracji, czyli przede wszystkim na sportowo. Ostatnio rozgrywaliśmy turniej tenisa ziemnego i turniej w piłkarzyki o Puchar Bukiego. Wzięli, wzięli udział wszyscy. Była zabawa świetna. Później następna faza integracji, czyli część intelektualna. Zawsze na takiej integracji wygłaszam wykład ja, następnie wygłasza gość specjalny zaproszony właśnie w tematach gier różnego rodzaju i finansów, więc też nie, nie jest to zawsze ciekawa, no, ciekawe doświadczenie. No i co? I trzecia część integracji, czyli zabawa do białego rana. Tak to wygląda, nawiązywanie kontaktów, gdzie poznajemy się wszyscy z całej Polski. Po to właśnie zjeżdżamy się w jedno miejsce, by te kontakty nam służyły później na dłuższy, dłuższy czas. Więc tak będzie wyglądać najbliższa integracja, z której to materiał zobaczycie tutaj na YouTube. No i co mogę Wam powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć, że w najbliższym czasie będzie mnóstwo, mnóstwo dla Was ciekawych informacji. Więc bądźcie ze mną w lipcu i sierpniu, bo będzie bardzo dużo ciekawych filmów, takich, które może otworzą Wam oczy i pokażą Wam, że są drogi, które pozwalają zarabiać na buchmacherach. Dzięki serdeczne, tyle na dzisiaj. Siemanko, hej.